Poprosiliście, więc oczywiście ja spełnię Waszą prośbę i dzisiaj zrobimy analizę nowej piosenki Ariany Grande, Twilight Zone, z jej mm, albumu, to chyba jest wydanie deluxe jej ostatniego albumu. I ja jestem bardzo ciekawa mm, tej piosenki, ponieważ nie miałam jeszcze okazji przysłuchać się y, właśnie albumowi Deluxe. Nie miałam po prostu na to czasu. I oczywiście piosenkę sobie posłuchałam parę razy, y, zanim y, nagrywam to teraz, ale jestem naprawdę ciekawa tej analizy i także jestem ciekawa y, tego, jaką uważacie, że jaka piosenka z właśnie tego albumu Deluxe, tego wydania Deluxe. Mam nadzieję, że to jest album Deluxe, a nie nowy album. Tak mi się wydaje. Dajcie mi znać w komentarzach. Ale właśnie, jaka jest Wasza ulubiona piosenka? Bo dostałam od Was kilka propozycji na, na nową analizę właśnie Ariany Grande. I ja wybrałam Twilight Zone, ale jeśli będzie zainteresowanie, to oczywiście, oczywiście zrobimy kolejną analizę innej piosenki. Tylko dajcie mi znać, która jest warta uwagi, która Wam się najbardziej podoba i yy, jaką analizę po prostu powinnam kolejną zrobić. Zapraszamy na analizę Twilight Zone. Zanim przetłumaczę Wam tytuł Twilight Zone, to zajmiemy się pierwszą zwrotką, ponieważ ten tytuł bardzo szybko się pojawia w pierwszej zwrotce i wtedy w kontekście będę go Wam tłumaczyła. Twilight Zone. Did I dream the whole thing? Was I just a, a nightmare? Different dimensions, stuck in the Twilight Zone. Is this a black and white scene? If so, then I'm in the grey one. Hope you win for best actor, 'cause I had you completely wrong. Ariana tutaj w czasie past simple pyta się coś, czas past simple jest tu bardzo ważny, bo on zawsze mówi o czymś zakończonym kompletnie w przeszłości i nie mających y, żadnego przyłączenia czasowego, połączenia czasowego z teraźniejszością. Czy sobie to wszystko wyśni- wyśniłam? Did I dream the whole thing? Was I just a nightmare? To jest bardzo ciekawe pytanie, bo zwykle pytamy się what was it just, czy, czy, czy to było tylko koszmarem, a tutaj Ariana śpiewa, czy ja byłam tylko koszmarem. Different dimensions, czyli inne wymiary, bo dimension to jest wymiar. Czwarty na przykład wymiar, trzeci wymiar. Zatrzymani albo utkwiliśmy, wydaje mi się, że tu chodzi o utkwiliśmy, albo ona utkwiła w i The Twilight Zone tłumaczymy na język polski jako szara strefa. Twilight sam, Twilight, no to jak wszyscy wiedzą, to jest zmierzch albo zmrok, brzask. Tam ten moment przed całkowitym zachodem słońca. Is this a black and white scene? Czy to jest czarno-biała scena? Jeśli tak, if so, I'm in the grey one. Ja jestem w szarej. Mam nadzieję, że wygrasz nagrodę dla najlepszego aktora.
Ponieważ I had you completely wrong, to znaczy, ponieważ myślałam o tobie całkowicie co innego, albo miałam twoje wyobrażenie całkowicie inne. Tutaj oczywiście Ariana mówi o pewnym mężczyźnie, chłopaku, kimkolwiek. W domyśle to jest jej były mąż i zaraz się o tym przekonamy. Chyba w refrenie, z tego co pamiętam. Ale yy, Ariana zwraca uwagę na tą, ten czas spędzony z nim, z tym kimś. Yy, pyta się teraz, jest nagle wyciągnięta z tego czasu, już jest po tym zdarzeniu, po tych zdarzeniach i się pyta, czy to wszystko sobie tylko wyśniłam i ten sen uważa to za nightmare. Czy ja byłam tylko koszmarem? Co jest ciekawe w tym? Może ona siebie nazywa, bo, bo tak prosto by to było powiedzieć, was it just a nightmare? Dlaczego ona powiedziała tam I, was I just a nightmare? Może właśnie, że ona rzuca na siebie winę w tej linijce, że ja byłam koszmarem dla ciebie? Innego wytłumaczenia tutaj nie jestem w stanie Wam podać. Inne wymiary utkwiliśmy w szarej strefie. Inne wymiary. To ja mam wrażenie, że to może znaczyć dwie rzeczy. Albo ona w tym momencie jest w innym wymiarze, bo tak oddala się mentalnie od tego czasu, w którym ona była z tym chłopakiem, Daltonem, tak, już nazwijmy rzecz po imieniu. I teraz ten czas z nim wydaje się być innym wymiarem. W ogóle to się, to jest takie za mgłą, to się nie zdarzyło, to było takie dziwne. Z drugiej strony to może znaczyć, że oni byli z innych światów i dlatego się nie dogadali. I ona jest, albo oni są, możliwe, że ona jest utkwiona w szarej, utkwiła w szarej strefie. Szara strefa, jeśli chodzi o samo słówko Twilight Zone, może się kojarzyć z tą strefą pomiędzy dniem i nocą. To jest taka niesprecyzowana strefa. I tutaj Ariana zwraca uwagę na to black and white i grey. Jak coś jest black and white, czy to po polsku, czy po angielsku, to znaczy, że sytuacja jest klarowna. Albo czarna, albo biała. Bądź właśnie czarno na białym, my mówimy po polsku. Jest to klarowne i bez ukrytego znaczenia. Jak coś jest grey, jest taka fraza be in the grey w języku angielskim i to kiedyś było użyte z, przez Taylor Swift, to było chyba użyte w piosence Hit Different, Hit Different albo Question, nie pamiętam teraz w której. Ale to znaczy, że jest się w takiej sytuacji pomiędzy, nie jest się w takiej wyklarowanej sytuacji. No i to the, the Twilight Zone znaczy dokładnie to samo. Jesteśmy pomiędzy jasnym dniem, jakby jasno zdeklarowaną porą i nocą, która też jest mocno zdeklarowana i tak ma swoje granice. A to Twilight to jest takie ta tran- transitional period, tak? Tak? To przechodzenie pomiędzy z tego dnia na, na wieczór.
I oprócz tego znaczenia, że utkwiliśmy w szarej strefie, czyli nie wiadomo, co się dzieje, to wszystko jest niewyklarowane, to wszystko jest niedopowiedziane, tak? I Ariana się pyta, czy to jest czarno-biała scena? Jeśli tak, to ja jestem w szarej. Tutaj jest użyty taki, taka gra słów, która ma za zadanie zrobić aluzję do takiego bardzo y, znanego, popularnego w latach bodajże sześćdziesiątych serialu, który był czarno-biały i właśnie się nazywał The Twilight Zone. I możliwe, że to jest takie rzucenie oczka, skojarzenie tego serialu właśnie z tym, co tutaj Ariana śpiewa. I jeśli tak, czy to jest czarno-biała scena? Jeśli tak, to ja jestem w szarej, czyli możliwe, że to jest tak, jeśli dla Ciebie to jest czarno-biała scena, klarowna sytuacja, scena w filmie, nie scena taka stage, tylko scene, to ja, dla mnie to nie jest klarowne, ja jestem zagubiona, ja nie wiem, co się dzieje, albo ja jestem w tym momencie tej tranzycji z dnia na noc. Co jest ciekawe, dzień jest pozytywny, noc jest negatywna, ale już nie wchodźmy do tego tak y, mocno. I ostatnie dwie linijki są y, oczywiste, czyli ten chłopak kłamał jej, albo ona źle odbierała jego intencje i ona w ogóle w jej głowie on był całkiem inny, niż się faktycznie pojawi- y, pokazał później. I to jest taki typowy motyw w piosenkach, ogólnie to jest typowy motyw w życiu, że myśleliśmy, że ktoś jest inny, a później pokazał swoje kolorki prawdziwe. Ym, mówi się true colors, yy, czyli to, co w nim nad, yy, naprawdę tkwi. No i tutaj też Ariana tekstowo nawiązuje do tej, tego serialu, sceny i wygranie za bycie najlepszym aktorem, wygranie nagrody dla najlepszego aktora, bo ona się bardzo w nim pomyliła. Czyli ona jest nadal confused in the grey. Does she know you're not who you say you are? Because I might give her a call. Or was I just not me at all? And it's not like I'm still not over you. It's so strange, this I never do. Not that I miss you, I don't. Sometimes I just can't believe you happened. To ten fragment jest bardzo ciekawie powiedziany, złożone są zdania, bo zwykle troszeczkę inaczej układamy to, mówimy to, co Ariana chce nam tutaj przekazać. I zaraz Wam powiem, o co chodzi. Pierwsze pytanie, czy ona wie, że nie jesteś tym, za kogo się podajesz, who you say you are? Ponieważ ja mogę, możliwe, że dam, nie w znaczeniu takim mogę, mam pozwolenie albo mogę, potrafię to zrobić, tylko możliwe, że zadzwonię do niej. Lub może ja nie byłam sobą.
Całkowicie sobą. Be over somebody to jakby przejść po kimś na, do porządku dziennego, już się, o, odczarować się z kogoś albo wyleczyć się z kogoś. Yy, I to nie tak, że ja nadal się z ciebie nie wyleczyłam. It's so strange, to takie dziwne. This I never do. Tego ja nigdy nie robię. Regularnie, bo to jest czas present simple. Not that I miss you. To nie tak, to znowu wracanie do tej linijki, to nie tak, że za tobą tęsknię, I don't, czyli nie, nie tęsknię. Czasem I just can't believe you happened. Czasem po prostu nie mogę uwierzyć, że ty się zdarzyłeś. Pierwsza rzecz, którą dziwnie tu Ariana pisze, to najpierw pisze, mówi o jakiejś dziewczynie, a później mówi, że może do niej zadzwonić, czy ona wie, że nie jesteś tym, za kim się podajesz, bo ja możliwe, że do niej zadzwonię w znaczeniu takim, dam jej znać, że ty grasz. A później mówi, or was I just not me at all? Yy, ale może ja nie byłam sobą, czyli może ja grałam. I teraz pytanie, do kogo ona mówi? Czy to jest jego nowa dziewczyna, z którą on się spotyka i... O, spadł mik- mikrofonik. Czy to jest może jego nowa dziewczyna, yy, z yy, którą, z którą ona, Ariana, jest przekonana, że on też gra i też udaje nie siebie, ale tutaj nagle Ariana zrzuca jakby cały fokus tej zwrotki na albo ja nie byłam sobą. Czyli tak jakby mówi o tym czasie w przeszłości i mówi, no może to ja nie byłam sobą w znaczeniu, że to ja grałam, a ty byłeś sobą i ja udawałam, nie wiem, że mi się pewne zachowania podobają, ale mi się nie podobały, no ale grałam jakby, żeby być dalej z tobą. No i teraz pytanie, czy ona metaforycznie nie mówi o sobie z przeszłości, o tej osobie, czy ta dziewczyna wie, że ty grasz, czy sobie zdajesz sprawę, że ją oszukujesz, a możliwe, że ona wtedy, Ariana sama siebie oszukiwała. Właśnie to jest takie niepewne dla mnie. I później Ariana daje nam znać, nam czytelnikom, że to, że piszę o tobie tą piosenkę, to nie jest tak, że ja się z ciebie nie wyleczyłem, wyleczyłam, czyli się wyleczyła, jakby już o tobie, już za tobą nie tęsknię. I ta druga linijka jest dziwna, bo słuchajcie, it's so strange, this I never do. To jest takie dziwne, tego nigdy nie zrobię. No co, co jest to to, this? To jest to wyleczenie się, not over, be over somebody. Coś, nigdy tego nie robię. Powinno być this I have never done. W znaczeniu, gdyby chciała powiedzieć, nigdy tego nie zrobiłam, nie musiałam się z ciebie leczyć, jakby od tak mi przeszło. Albo, no nie wiem, co to jest to this. I mam bardzo takie dziwne uczucia co do tej linijki, bo trochę jej nie rozumiem. Do czego ona zmierza, czego ona nigdy nie robi. Może to, że pisze o nim tą piosenkę, to takich rzeczy już nie robi, jakby nie myśli o nim w ogóle. Albo not that I miss you, może to this się łączy z tą drugą linijką, że to nie jest tak, że za tobą nie tęsknię, bo nie, no ale tutaj mówi, tego ja nigdy nie robię, tego tęsknienia.
Jest to dla mnie takie niepewne. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy myślicie o tej linijce. Czasem nie mogę uwierzyć, że Ty się zdarzyłeś. To na, mam wrażenie, że to jest to powracanie do tej pierwszej linijki z całej piosenki, mówiącej, że o, czy to był sen, czy ja byłam y, tylko, y, czy ja byłam koszmarem. Zwykle się mówi I just can't believe it happened, something happened. A tutaj jest you happened. No i to jest tak samo, jak po polsku to brzmi, ty się zdarzyłeś. Zwykle nie powiemy ty się zdarzyłeś, tylko nie wiem, byłeś w moim życiu albo coś takiego. No i tutaj Ariana mówi, że no wydaje się to właśnie, mam wrażenie, że trochę takie z innego wymiaru, że tamto, co się działo, to był jakiś sen, to była jakaś za mgłą w jej życiu, może ona była jakaś, wiecie, zachłyśnięta nim, a teraz dopiero jest samą sobą, prawdziwą sobą i widzi właśnie, że to był bardzo dziwny okres w jej życiu i, i, i nie wie, jak sobie go wytłumaczyć na przykład. It's not like I'd ever change a thing, 'cause I'm right here where I'm meant to be. Not that I'd call you, I won't. Sometimes I just can't believe it happened. It's not like znowu, ale to nie jest tak, żebym coś I would ever change. To, to D to znaczy would. Żebym cokolwiek zmieniła, tryb przypuszczający. Albo że chciałabym cokolwiek zmienić. Ponieważ jestem dokładnie tam, gdzie me, I am meant to be, gdzie powinnam być, gdzie moje miejsce. Nie tak I would call you, znowu would. To nie tak, żebym do ciebie zadzwoniła. Nie zrobię tego, I won't. Czasem nie, nie mogę uwierzyć, że się wydarzyłeś w moim życiu. No i tutaj chyba to jest oczywiste. Mówi, że nie żałuje tego, co się zdarzyło, bo to ją poprowadziło do tego miejsca, w którym jest. Możliwe, że to jej nieudane małżeństwo poprowadziło ją do tego, tej zdrady, która była bardzo medialna i bardzo negatywnie odbierana przez opinię publiczną, ale z drugiej strony może ona znalazła tego jedynego. Może, może nie. We don't know. Nie oceniam, ale tutaj Ariana nam pokazuje, że czuje się w swoim życiu dobrze, czuje się w tym, w tym aspekcie, fragmencie swojego życia bardzo dobrze. I tu mamy taką retrospekcję i mówi, nie chcę do Ciebie zadzwonić, jakby nie chcę się z Tobą kontaktować, nie brakuje mi tego I don't miss, miss you i tyle. Ale po prostu czasem może tak rozmyśla na ten temat, na, na temat tego fragmentu jej życia, tego, co się wydarzyło. Wiecie, to też było czas yy, pandemii, gdzie wszyscy byliśmy pozamykani w domach, wszyscy byliśmy zdani na nasze otoczenie. No i to też może grało rolę taką, że Ariana bardziej się do niego przywiązała, albo w głowie ona widziała go jako inną osobę, tego Daltona, tak? Ponieważ oni byli sami, nie widzia- W, gór, w głównej mierze wszyscy mieli, wiecie, kwarantannę i oni nie wychodzili za bardzo, no jak nikt oczywiście, na miasto, że tak powiem, do ludzi i on się trochę inaczej zachowywał, przy niej tylko, trochę żyli w takiej właśnie bańce, a jak się wszystko yy, otworzyły się drzwi wszędzie, to nagle się okazało, że jednak do siebie nie pasują, bo nagle się pojawiły inne osoby w ich życiach i tak dalej, i że ta miłość nie była tak silna, jaka była w, w tym zamknięciu. To mi się kojarzy trochę taka sytuacja z takimi programami randkowymi typu Hotel Paradise, czy Love Island, czy może nawet Big Brother. Nie wiem, wiecie, że zamykają ludzi w środku i, i my sobie oglądając to mówimy: Boże, jakie to jest trywialne, albo nie widzisz jego zachowania, Boże, jakie to głupie, że oni mają dramy na taki temat, czepiają się jakichś słówek, bla, bla, bla. I my to oglądamy, bo my mamy okno na świat, a oni są zamknięci przez ten jakiś czas w tym miejscu. No i dla nich po pierwsze to jest cały świat, nie mają dojścia innego z zewnątrz, yy, takiego okna właśnie na świat, yy, a po drugie perspektywa się im zmienia, ponieważ oni tam są. Więc to jest troszeczkę taka właśnie sytuacja, trochę według mnie przynajmniej w mojej głowie podobna do tego, co u nich mogło nie zagrać w związku. Aczkolwiek Ariana mówi, że niczego nie żałuje. Were we just mistaken? Disguised our intentions. Our nest was a masquerade. Why do I still protect you? Pretend these songs aren't about you. Hope this might be the last one, 'cause I'm not fooling anyone. Czy byliśmy w błędzie? Were we just mistaken? Disguised to znaczy ukryć. Ukryliśmy nasze intencje. Nasze gniazdo było przebieranką, maskaradą. Dlaczego nadal cię bronię? Ochraniam, może nie bronię. Udaję, że te, so, y, te piosenki nie są o tobie. Mam nadzieję, że to, mo, y, że to będzie ostatnia, ponieważ nie, nikogo nie będę robić w konia. Nie będę nabierać nikogo. Czy byliśmy w błędzie? No myślę, że chodzi o bycie w błędzie, że powinniśmy być razem, że wziąć w ogóle ten ślub. I ukryliśmy nasze intencje i nasze gniazdo było maskaradą. Yy, oczywiście wiadomo, co to znaczy ukryć intencje, że on chciał co innego, ona chciała co innego. Obydwoje, zobaczcie, our. Yy, Ariana nie zrzuca winy tylko na niego, tylko na sobie, siebie. Wcześniej też powiedziała, czy ja Może grałam. Or was I just not me at all? Czy ja nie byłam sobą całkowicie? Więc tutaj Ariana też mówi, że to może była też moja wina. Ja też ukryłam swoje intencje. Udawałam, że to, co robisz, że ty, jaki ty jesteś, mi się podoba, a tak naprawdę no, coś nie było tak z tobą. Coś było nie tak z tobą. I nasze gniazdo, to o tym mówiłam właśnie, ten dom był maskaradą, że oni po prostu udawali, yy, grali w tym życiu swoim, tym gnieździe, w tym domu, może w tym metaforycznym gnieździe, nie domu, ale tej sytuacji. Czy, ym, ale gniazdko też się bardzo kojarzy z domem. Nawet po polsku, nie wiem, czy tak po angielsku mówimy, naprawdę nie wiem, ale po polsku mówimy, o, mamy swoje gniazdko, kupiliśmy mieszkanie, wreszcie mamy swoje gniazdko. Dzieci wylatują z gniazda, dzieci wychodzą z domu, tak, wyprowadzają się, więc to gniazdo naprawdę może się kojarzyć przynajmniej mi z tym domem, że oni po prostu było przebieranką, to nie było prawdziwe. I też się szybko skończyło, więc może dlatego Ariana tak zwraca uwagę, że to był tylko sen, bo to była naprawdę nie taka długa sytuacja. To oni nie byli, wiecie, dziesięć lat w małżeństwie, dziesięć lat się nie znali, tam było ile, nie pamiętam, ale coś, nie, naprawdę nie wiem, ale mi się to kojarzy jakoś nie więcej niż co trzy lata w ogóle się znali, nawet nie, tak mi się wydaje. E, dlaczego nadal Cię chronię? Chronię w znaczeniu yy, udaję, że te piosenki nie są o Tobie. I tutaj mamy potwierdzenie, że nie tylko ta piosenka, ale cały ten album był o yy, Daltonie. I co jest ciekawe, w pierwszym y, singlu do, tej do tego albumu głównej wersji, y, ja zrobiłam oczywiście ten singiel, ja kilka już piosenek z tego albumu y, przeanalizowałam. Y, jest lista na moim y, kanale, playlista, więc zapraszam tam do niej, jeśli jesteście ciekawi innych y, analiz. No i w tej piosence y, Yes and, y, w ogólnie Ariana śpiewa, że nie będzie się nikomu tłumaczyć i jakby nikt nie powinien zaglądać w jej życie prywatne. I teledysk do tej piosenki wygląda tak, że Ariana jest y, statuą, taką kamienną rzeźbą i na czas piosenki ona ożywa, tańczy, coś tam, coś tam śpiewa właśnie, a na samym końcu znowu zakrywa oczy i znowu się staje tą statuetką. I to jest taka przenośnia tego, że ja nic nie będę mówić. Macie piosenki, ale ode mnie nie dostaniecie żadnego komentarza. A tutaj właśnie jednak w tym deluxe, w tym dodatkowym albumie, jakby dodatkowych piosenkach, przyznaję się, te piosenki są o Tobie, ale mam nadzieję, że to jest ostatnia, bo nie, nie będę robić nikogo w konia. I tutaj ja przetłumaczyłam to na czas przyszły, ale to jest oczywiście gramatycznie napisane w czasie teraźniejszym, ale ten czas teraźniejszy, present simple, present continuous, przepraszam, mówi o tym, że naprawdę, jakby ja jestem bardzo przekonana, że tak się nie zdarzy, że to nie będzie miało miejsca, więc mówi, no nie mam zamiaru w takim znaczeniu Nie będę nikogo tu okłamywać, nie będę nikogo nabierać, ale mam nadzieję, że już zakończymy ten temat wraz z tym, nie wiem, albumem bądź z tą piosenką. Nie wiem, szczerze nie wiem, czy ta piosenka jest ostatnia na albumie, żeby tak zakończyć ten temat, czy to gdzieś jest metaforyczne, że ostatnia, możliwe, że ta piosenka była ostatnia napisana i tak, żeby zwieńczyć ten cały temat, Ariana mówi, ta piosenka jest, wszystkie były o tobie, zakończam temat, pff, nie, nie, nie będziecie słyszeć ode mnie na ten temat więcej. No, nie wiadomo, czy tak się stanie, ponieważ, wiecie, artyści może nadal będą w głowie przepracowywali pewne, y, pewne tematy i nadal będą rodzili, <laughs> zradzali teksty na dane tematy, um, więc to nie musi być stuprocentową prawdą, y, ale tu jest napisane tak. I ostatni fragment to jest powtórzenie całego refrenu, więc ja już go nie będę czytać, ale po prostu Ariana przyznaje, że nie tęskni za nim, że wyleczyła się już z niego, ale nadal troszeczkę nie umie pojąć tej sytuacji yy, bycia z nim i co się tak naprawdę zdarzyło. Czy to on w stu procentach ją okłamywał, czy ona sama siebie okłamywała. Nie wiadomo. My się tego nigdy nie dowiemy. Może z innych piosenek, jak będziemy robić analizę, to yy, zobaczymy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeśli Wam się spodobało, możecie mnie wesprzeć po prostu dając łapkę w górę, pozostawiając komentarz. Niesamowicie to pomaga mi w motywacji i tym, temu kanałowi, żeby on rósł. Jak już mówiłam, jeśli chcecie więcej Ariany, to zapraszam szczególnie na mojego Instagrama, bo to tam najczęściej Was pytam przed nagrywkami, przed przygotowaniem się do nagrywek, co chcecie, jaką piosenkę chcecie. Innych artystów, nie tylko Taylor, oczywiście Taylor też tam mamy, ale właśnie z takich komentarzy, odpowiedzi na moje relacje biorę na przykład Twilight Zone albo inne, inne piosenki, yy, które analizuję, więc zapraszam tam Was serdecznie. Jeśli oczywiście chcecie jeszcze jakąś yy, inną analizę Ariany, możecie też w komentarzu napisać. Napiszcie mi, co Wy myślicie, szczególnie o tych fragmentach, których ja nie wiedziałam, bo to naprawdę pomaga. I Wy, jeśli wiecie więcej o tej sytuacji, więcej niż ja, bo ja yy, nie powiem, nie jestem ekspertem w Arianie i w tym, co tam się wydarzyło, to, to dajcie mi znać. Będę bardzo szczęśliwa, jak będę mogła przeczytać Wasze zdanie na ten temat. No i to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję. Jeśli macie ochotę, jest także na moim kanale opcja wspierania i wszyscy, co wspierają kanał, mają dostęp do moich analiz i innych filmów dzień wcześniej. No i co? Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa!